Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj już z radości, z Polski, z Warszawy i dalej wracamy do tematu władzy. I dzisiaj z drugiej Samuela, 12 rozdział, napomnienie Natana, króla. Znowu w kontekście nie życia takiego osobistego Dawida, ale w kontekście trochę jego pozycji. Chciałbym, żebyśmy na to spojrzeli, co się wydarzyło. No i tutaj Natan od samego początku 12 rozdziału daje taką przypowieść o tym bogaczu, który miał wiele owiec i bydła. Ubogi miał tylko jedną owieczkę, którą nabył, żywił ją, ona wyrosła u niego razem z jego dziećmi, z chleba jego jadała, z kubka jego piła, na jego łonie sypiała i była mu jak córka. Pewnego razu przybył do męża bogatego podróżny, żal mu było wziąć ze swoich owiec czy ze swego bydła, aby ją przyrządzić dla podróżnego, który do niego przybył. Wziął więc owieczkę tego męża ubogiego i ją przyrządził dla męża, który do niego przybył. Wtedy Dawid wybuchnął wielkim gniewem na owego męża i rzekł do Natana: jako żyje Pan, że na śmierć zasługuje mąż, który tak postąpił. Za owieczkę zapłaci w czwórnasób, dlatego że taką rzecz uczynił i że nie miał litości. Wtedy Natan rzekł do Dawida. No i to jest swoją drogą jedna z ciekawszych rzeczy. Znaczy myślę sobie, że to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy, to znaczy być Natanem. Być Natanem. Myślę sobie, że nie można być Natanem, jeśli się nie jest w stanie wliczyć w koszta stracenie głowy. Bo Natan nie był w stanie przewidzieć, co w tym momencie, kiedy on mu powie to, co mu powiedział, jak Dawid zareaguje. Czy Dawid okazał się już człowiekiem niegodziwym, a Dawid już się okazał człowiekiem, który potrafi po prostu zabić dla dobra swojego imienia, swojego wiernego sługę. Jakby jego wizja samego siebie już została spaczona. Jemu się jakby już wydawało, że jest trochę ponad, że jest kimś, kto może właśnie więcej, że jest kimś, kto tak naprawdę ma prawo kogoś zabić, bo po prostu, no właśnie pro publico bono, czy dla, prawda, racji stanu, czy jakkolwiek. Swoją drogą patrzę trochę na dzisiejsze różne newsy z Ameryki, gdzie tam się okazuje, że no dużo, to już to pewnie niektórzy już od dawna wiedzą, ale że te wszystkie agencje rządowe prowadziły różne tajne badania i tak naprawdę za nic mają tych swoich obywateli. No myślę, że to jest coś takiego przerażającego. No ale to jest troszeczkę właśnie taki duch. To jest taki duch, że nam wolno, bo i tutaj można to różnie racjonalizować. No i Dawid też to sobie to racjonalizuje, tak? No, że przecież on jest królem, no to w czym problem? Ale przychodzi Natan i to jest właśnie jakby całe sedno takiej proroczej misji Kościoła.
I myślę, że klęską jest, jeśli nie ma Natanów w Kościele. Jeśli nie ma ludzi, którzy nie boją się powiedzieć prawdy ludziom z autorytetem, ludziom z siłą. I to jest, myślę, chyba jedna z najtrudniejszych rzeczy. W każdym razie on to mówi. Wtedy Natan rzekł do Dawida: ty jesteś tym mężem, tak mówi Pan Bóg Izraela, ja cię namaściłem na króla nad Izraelem, ja cię wyrwałem z ręki Saula, dałem ci dom twojego pana i żony twojego pana, na twoje łono dałem ci dom Izraela i Judy, a jeśli by to było ci mało, byłbym dodał ci jeszcze nadto. Dlaczego więc wzgardziłeś słowem Pana, popełniając zło w oczach Jego? Uriasza Hetejczyka zabiłeś mieczem, jego żonę wziąłeś sobie za żonę, jego zaś zabiłeś mieczem Ammonitów. No i to jest jakby właśnie chyba sedno, że wprost nazwać rzeczywistość. To jest, myślę, jedna z trudniejszych rzeczy, ale z drugiej strony to jest jakby całe powołanie Kościoła w pewnym sensie. Znaczy Kościół nie walczy siłą, ale Kościół walczy siłą prawdy. Znaczy to, że prawda zostanie nazwana, prawda zostanie po prostu wypowiedziana, że rzeczywistość zostanie określona bez właśnie takiego lęku, bez takiego jakiegoś względu na to, że ktoś jest kimś, tylko po prostu z Bożej perspektywy jest tak i tak. To samo w sobie jest potężną, potężną mocą. I zwróćcie uwagę, to nie koniec, bo tutaj Natan ma też słowo do niego. Teraz już nie odstąpi miecz od twojego domu po wszystkie czasy, dlatego że mną wzgardziłeś i wziąłeś żonę Uriasza Hetejczyka, aby była twoją żoną. To Bóg traktuje osobiście. Grzech jest osobisty. To też jest bardzo ciekawe. Grzech nie jest taką rzeczą zupełnie, wiecie, tylko taką, że prawo, ale gdzieś tam ostatecznie stoi Bóg za tym prawem. Tak mówi Pan, oto ja wzbudzę zło w twoim własnym domu przeciwko tobie, na twoich oczach zabiorę ci twoje żony, dam je innemu i będzie z nimi obcował w blasku tego słońca. I to się spełniło później, może powiem oddzielnie o tym. Natomiast zwróćmy uwagę, że dla Boga nie ma ludzi nietykalnych. Bóg po prostu ma swoją perspektywę, to On osadza królów, to On utrąca królów. I ci królowie powinni mu się okazywać wierni. Inna taka ciekawy temat, jak patrzymy w kontekście tej mesjańskiej obietnicy, którą kilka rozdziałów wcześniej, w rozdziale 7 dostał Dawid.
Tak, że zbuduję to dom mojemu imieniu, utwierdzę tron królestwa jego na wieki. Bardzo ciekawa rzecz. Znaczy, kto wie, czy taka naprawdę, tak swoją drogą trochę się nie poprzewracało w głowie Dawidowi właśnie dlatego, nie wiem. Natomiast no, wygląda na to, że jakby z chwały w chwałę się zmienia ten nasz Dawid. No i właśnie mogło mu to uderzyć, ta woda sodowa do głowy. I w tym momencie zrobił coś głupiego i w tym momencie no, Bóg jakby się nie wycofał z tej swojej obietnicy, bo wiem, że Pan Jezus jest z linii Dawidowej. Natomiast miecz nie odstąpi, nie odstąpi, nie odstąpi twojej linii. I po wszystkie czasy. Też ciekawe, też swoją drogą. W każdym razie to się bardzo szybko sprawdziło, o tym będziemy mówić pewnie w kolejnym jakimś odcinku. Natomiast to mi pokazuje jedną rzecz, to nie Dawid jest ostatecznie naszą nadzieją. Dawid może fajnie zaczął, a źle skończył. To nie Dawid jest naszym najlepszym królem, chociaż później trochę będzie idealizowany, ale mamy właśnie pierwszą, drugą księgę Samuela, które bardzo wyraźnie mówią o nim, jakim on był człowiekiem. I ostatecznie nasza nadzieja musi sięgać dalej, musi sięgać poza Dawida, musi sięgać do kogoś, kto będzie jego potomkiem, ale kto będzie królem doskonalszym, królem, który nie zrobi tego, co zrobił Dawid, jakimś nowym Dawidem, można powiedzieć, Dawidem doskonałym, kimś, kto faktycznie, na kim faktycznie można polegać, jako prawdziwym, dobrym królu. Panie, dziękujemy Ci za to, że możemy właśnie polegać na Tobie, nie na ludziach, że działasz w historii, w jej zepsuciu, a jednocześnie, Panie, przekraczasz ją i że możemy właśnie widzieć tą dobrą, doskonałą Twoją obecność nawet w takich trudnych sytuacjach naszego życia. Panie, prowadź nas. Też dziękuję za to, że Ty masz jedną miarę dla wszystkich i że nie ma lepszych, jakby równych i równiejszych dla Ciebie, Panie. Niech Tobie będzie chwała we wszystkim. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.